Siemanko, nazywam się Seba Jadczak, witam Was w kolejnym odcinku Pieprzyć Kalorie. Dalej walczymy z upałami, ale dzisiaj walczymy w Japonii. Przygotujemy makaron soba na zimno z sałatką sunomono, z ogórka i glonów wakame oraz tofu teriyaki. Okay, przygotowujemy wodę na makaron. Makaron soba to jest japoński makaron z mąki gryczanej. Będziemy go potrzebować dokładnie tyle. Makaron soba gotuje się naprawdę krótko. Nie przesadźcie, dosłownie 2-3 minuty i już jest gotowy. I nie bójcie się, że to są jakieś egzotyczne składniki, makaron soba, glony wakame, one są naprawdę ogólnie dostępne i możecie je kupić choćby w Lidlu czy w innych dużych supermarketach. Makaron soba już odcedzony, studzi się, a my zajmiemy się teraz sałatką sunomono. Jej podstawą jest ogórek. Obieramy go, ale spróbujcie zrobić to w ten sposób, żeby tak co drugi pasek. Dzięki temu, jak będziemy robić plasterki, będzie ładny efekt. Zaraz sami zobaczycie. Pokrojonego ogórka wrzucamy sobie na jakiś durszlak, sitko i ważny detal, porządnie go osolimy i zostawiamy go na 15-20 minut, tak żeby ta sól wycisnęła z niego nadmiar wody. Jeżeli nie zrobimy tego, ta woda wypłynie nam do sałatki, do dressingu, rozwodni go, nie będzie taka smaczna. Wracamy do naszego makaronu. W misce przygotujemy sos dressing do makaronu. Składać się on będzie z odrobiny miodu dla słodyczy, troszkę octu ryżowego dla kwaśności i trochę więcej sosu sojowego dla słoności oraz umami. Ostatnim elementem będzie olej z prażonych sezamów. Olej z prażonego sezamu. Pamiętacie, to jest istotne. Olej z sezamu, a olej z prażonego sezamu to dwa kompletnie różne smaki. Nie pomylcie tego. Do michy wrzucamy schłodzony makaron soba.
Dodajemy uprażony sezam. I pamiętajcie, tak jak zawsze Wam o tym mówię, uważajcie z tym prażeniem sezamu, bo jedna chwila, a spali się na węgiel. Dodajemy też pokrojoną cebulę dymkę. Troszkę sobie zostawimy i sezamu, i dymki do sunomono. I teraz tak, lubicie się bawić jedzeniem? No bo ja lubię, nie? Tak więc mieszamy ręką dokładniutko cały makaron. I co dalej? Do lodówki. Niech będzie, niech się chłodzi, niech się przegryza. W ogóle ten makaron jest jeszcze lepszy następnego dnia. Tak więc nie bójcie go zrobić sobie więcej, zostawić go następny dzień i na przykład zabrać do pracy. Pyszny lunch. Dobra, zabieramy się za sunomono, czyli japońską sałatkę z ogórka i glonów wakame. W ogóle jeśli chodzi o glony wakame, to uważajcie, ponieważ one nieprawdopodobnie rosną w wodzie. O, taką odrobinkę wrzucamy do wrzątku na dosłownie 20 minut. Nie gotujemy. Wrzątek zdejmujemy z ognia i po prostu trzymamy te glony w gorącej wodzie, a po 20 minutach rośnie nam takie glonowisko. Tak więc uważajcie, bo mi się chyba nigdy nie udaje zrobić odpowiedniej ilości, zawsze wychodzi za dużo. Zdradliwe te glony. No i tak jak mówiłem, naprawdę nie bójcie się tych składników, one są ogólnodostępne. Ja przygotowując się do naszego programu kupiłem je w Lidlu. No dobra, to porobimy. Najpierw prosty dressing. I znowu bardzo podobne smaki, czyli ocet ryżowy, sos sojowy i odrobinę oleju z prażonego sezamu.
Nie żeby to była reklama, no nigdy w życiu. Ale sponsorem odcinka są IZI Kuchnie.
Ogórek nam już ładnie odciekł. Nadmiar wody został, sól z niego wycisnęła i możemy go wrzucić do michy. Wakame. Odrobinę cebuli dymki.
Możemy dodać tutaj kiełki. W zasadzie to sunomono nie ma jakiegoś jedynego kanonicznego przepisu. Można też dodać troszkę utartego imbiru, kiełki fasoli mung są świetne też w tej sałatce. Można rzodkiewkę dodać pokrojoną w cienkie plasterki. Dressing też można lekko zmodyfikować. Można docisnąć trochę soku z limonki. Róbcie wedle waszych smaków i nie bójcie się eksperymentować. A ja na przykład lubię dodać prażony sezam. Dobrze wymieszamy z dressingiem. I podobnie jak makaron soba, sunomono wrzucamy do lodówki, ponieważ je się i podaje się je mocno schłodzone. To letnia sałatka i dobrze jej robi niska temperatura. Będzie naprawdę smaczniejsze. Został nam ostatni element naszego dania. To będzie tofu teriyaki. Tutaj mamy przygotowane tofu. Używam na ogół tofu wędzonego. Trzymałem w marynacie z sosem teriyaki. Dobrze potrzymać parę godzin, może nawet i całą noc, tak żeby się przegryzło. Zrobiłem to danie w wersji wegańskiej, ponieważ każdy z elementów jest w 100% roślinny, ale możecie zamiast tofu do marynaty teriyaki wrzucić pierś kurczaka na przykład, przygotować sobie jakieś szaszłyki, czy w zasadzie jakąkolwiek proteinę lubicie. To będzie jedyny ciepły element w naszym daniu. Tak jak mówiłem, walczymy z upałami, tak więc chyba nikt nie chce się grzać jeszcze jakimiś zupami, gorącymi mięsami i tak dalej. No dobra, tofu się smaży, a my w międzyczasie złożymy sobie nasz talerz. W tym daniu makaron soba pełni rolę dodatku, ale ja szczerze mówiąc <laughs> tak go lubię, że w zasadzie jestem w stanie go wcinać samego. Jako wieczorną przekąskę, czy jako prosty lunch w pracy. Więc jest makaron. Teraz wyłożymy sunomono. Lekka orzeźwiająca sałatka. Ale nie dajcie się zwieść. Pamiętajcie, że glony, wodorosty mają w sobie masę proteiny. Mogą konkurować z mięsem, a może nawet mają i więcej niż mięsa. Tofu przekładamy na drugą stronę. O tak, dobrze, dobrze przyrumienione. Tak właśnie ma być. Potrzymajmy jeszcze chwilę, żeby się zrumieniło z drugiej strony. Wykładamy na talerz i nasze danie będzie gotowe. Szybkie, proste, idealne na lato i bardzo pożywne. No dobra, wykańczamy nasze danie.
Jeżeli będziecie próbować robić te danie w domu, wrzucajcie na Instagrama, na social media zdjęcia tego, co Wam wyszło. Oznaczajcie hashtagiem pieprzyć kalorie. Spróbujemy ocenić i kto wie, może najlepsze z nich dostanie jakąś nagrodę niespodziankę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się chłodno i walczcie z upałami.